Woo! Transmitujemy na żywo! Cześć!
Poszło!
<laughs> Poczekajmy, aż chwilkę się osoby zbiorą i, i zaczniemy opowiadać i ćwiczyć.
Pewnie u Julki to w moment się ludzie zbierają.
O, tak. O, mamy już czterysta osób.
Wow.
osiemset! <laughs> Okej, okay. Jeszcze jest, jest, ale to się cieszę, bo jest zainteresowanie jogą i ćwiczeniami. Super, cieszę się.
Super, że jesteście.
Tak, no więc co? To jest Karolina Erdman, która jest nauczycielką jogi od wielu lat. Ja do jej studia Yoga Beat Studio chodziłam już od dwóch lat jako zagorzała fanka.
To prawda.
I tak naprawdę jesteś jedną z paru osób, które mnie tą jogą zaraziły i, i, i dały mi miłość do tego sportu. I też ten sport traktuję nie tylko jako właśnie fizyczność, ale też to daje mi dużo spokoju i takiego, to jest taka dla mnie medytacja w ruchu, więc bardzo ta joga jest fajna i chciałam się nią podzielić z moimi obserwatorami.
Mhm. Mhm.
Dlatego dzisiaj Karolina poprowadzi zajęcia wraz ze mną, znaczy ja będę <laughs> uczestniczyć w zajęciach, ale Karolina poprowadzi dla Was, tak.
No można tak powiedzieć, no. Tak, cześć, słuchajcie, jest mi bardzo miło, strasznie się cieszę, że razem to robimy. No, nawet się wzruszyłam, jak powiedziałaś o, o tym wszystkim.
<laughs>
E, słuchajcie, mamy dla Was dzisiaj naprawdę bardzo przyjemny flow. Oczywiście nie mogę za bardzo przesadzać, bo ktoś mi nie pozwala.
Tak, tak. Ja nie chcę tutaj umrzeć na macie, poza tym wiem, że wielu z Was jest początkujących, albo ktoś pierwszy raz będzie właśnie miał zetknie się z, z jogą, więc żebyście się nie zrazili, to zrobimy taką, takie spokojne flow, dwudziestopięciominutowe.
<laughs> Dokładnie tak. E, będziemy też cyklicznie robić takie live'y na kanale Lemis.
Dokładnie. Lemis, ponieważ studio, Beat Studio T V zaczęło współpracę właśnie z Lemis, więc cyklicznie będziemy robić takie zajęcia na naszym kanale, jeżeli ktoś jest zainteresowany, a jeżeli ktoś chce troszkę dłuższe zajęcia, no to zapraszamy na Beat Studio T V.
Beat Studio T V. Beat Studio, dokładnie tak.
No to co?
Dziękuję. Dobra, zaczynamy.
Powoli zaczynamy.
Dobra. Usiądź sobie spokojnie, połóż dłonie na kolanach, zamknij oczy.
Spleć dłonie przed sobą, wypchnij wewnętrzną część dłoń i zrób mocny koci grzbiet. Bardzo pięknie, Pani Julio. <laughs> Wdech, unieś ręce do góry, rozluźnij ramiona, spójrz do góry. I teraz prawa ręka do prawej strony, lewa w górze. I tak staramy się, żeby ręce były proste w łokciach, żeby otworzyć naszą klatkę piersiową. I tak poruszaj spokojnie głową na boki. I zmiana. Druga ręka. Spójrz za przeciwną dłonią. Obie dłonie skrzyżuj na kolanach i spokojnie przechyl się do przodu, przybliżając czoło i głowę do maty. Powolutku, nigdzie się nie śpiesząc. Wyciągnij ręce przed siebie najdalej jak możesz. I obie dłonie przenieś do tyłu i znowu wypchnij klatkę. Odchyl szyję i kręcimy koła głową w jedną stronę i pełne koła głową w drugą stronę. I powolutku przejdziemy sobie do klęku podpartego na dłonie i kolana. Szeroko rozstawione kolana. Hop i zacznijmy kręcić koła w jedną stronę. Im bardziej przerysowany ruch, tym lepiej. Jaki synchron. Mamy <laughs> koła w drugą stronę.
No.
Oj, sorry. Przenieś ciężar do przodu powolutku. Unieś kolana, unieś biodra, spójrz do góry. I ciężar do tyłu, pozycję dziecką. Unieś biodra, daleko wyciągnij ręce. Lewą rękę wsuń pod prawą i lewe ucho połóż na macie. A jeżeli czujesz się na siłach, prawą dłoń połóż na lewe biodro. Pięknie. I poczuj teraz, jak dociskamy lewe, lewe ramię mocniej w matę. Wyciągnij ręce przed siebie do pozycji dziecka i teraz prawą rękę wsuń pod lewą. Prawe ucho na macie, jeżeli czujesz się na siłach, to lewa dłoń na prawym biodrze. I trzymamy.
I przejdziemy sobie znowu do pozycji dziecka. Daleko wyciągnij ręce. A stąd powolutku przejdziemy sobie do pozycji psa z głową do dołu. Biodra do góry, luźna szyja i tak podociskaj pięty. Poruszaj głową do jednej strony, spokojnie do drugiej. Weź wdech, z wdechem unieś się na palce, z wydechem wciśnij pięty w matę. I jeszcze tylko raz wdech na palce, a z wydechem wciśnij pięty w matę. Bardzo ładnie. I teraz wdech. Prawa noga wysoko do góry, prosta do góry. Otwórz biodro, czyli zegnij prawą nogę w kolanie i prawe kolano przybliż do czoła. Przytrzymaj pozycję bardzo spokojnie. I prawą stopę postaw pomiędzy dłoni. Hop. Opuść lewe kolano, lewą stopę. Otwórz klatkę i powolutku spójrz do góry. Wyciągnij ręce nad głowę, ale tak rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. I teraz uwaga, zegnij ręce w łokciach na kształt kaktusa i otwórz klatkę i odchyl się do tyłu. Prawa ręka do prawej strony, lewa w górze, spójrz za lewą dłonią, poczuj, jak rozciągasz lewy bok i zmiana. Lewa ręka do lewej, prawa ręka do góry. Fajnie, obie dłonie do boku, podwiń palce lewej nogi i prostujemy prawą nogę, prawa stopa, flex, palce do sufitu, a my przybliżamy sobie czoło do prawego kolana. Przytrzymamy sobie spokojnie pozycję. A teraz przenieś ciężar na prawą nogę, ciach. Zegnij prawą nogę w kolanie, unieś lewe kolano i z wdechem prawa ręka do góry. Prawą dłoń przenieś na lewe biodro i tylko spokojnie spójrz do góry. Mamy to? Prawa ręka na macie, zmniejsz dystans pomiędzy stopami i staramy się wyprostować nogi w kolanach na tyle, na ile możemy. Czoło do prawego kolana. Prawa ręka na prawą kostkę. Wdech, lewa ręka do góry, spójrz za lewą dłonią. Zegnij przednią nogę w kolanie i wojownik dwa. Prawe kolano maksymalnie na zewnątrz, bardzo ładnie. Wdech, wyprostuj przednie kolano, a z wydechem wróć do pozycji. I tak jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Ładnie wdech i wydech. A teraz uwaga. Odchylamy się do tyłu i prostujemy prawą nogę w kolanie. Ciach. Zegnij prawą nogę w kolanie, prawy łokieć na prawym kolanie, lewa ręka w górze. Obie dłonie połóż na macie i przejdziemy do pozycji psa z głową do dołu, prawa stopa do lewej i dociskamy pięty. Poruszaj szyją tak spokojnie do jednej strony, do drugiej i jak fala przejdziemy sobie do pozycji deseczki. Opuść kolana, zmień stopy na podbicie i pozycja dziecko. Tym razem obie dłonie przeniesiemy sobie daleko do prawej strony. Hop, obie. Fajnie. I prawą rękę przenieś na lewe biodro i przybliżamy czoło do prawego kolana. I poczujcie, jak fajnie rozciąga się lewy bok.
Bok.
Fajnie, prawda?
Mhm.
Prawa dłoń do lewej. Spokojnie przejdziemy sobie do centrum maty. I teraz dłońmi powędrujemy do drugiej strony, do lewej. Lewa ręka na prawe biodro, czoło do lewego kolana. Powolutku lewą dłoń dostaw do prawej i znowu wróć do pozycji dziecka. Ciach. I stąd wrócimy sobie do pozycji psa z głową do dołu i zrobimy całość na drugą nogę to, co robiłyśmy. Czyli biodra do góry. I tak ważne, luźna szyja, podociskaj pięty, zamknij oczy i tak poruszaj głową do jednej strony, do drugiej. Pozwól sobie na luźną, swobodną szyję. I wdech. Tym razem lewa noga prosta do góry. Otwórz biodro, czyli zegnij lewą nogę w kolanie. Bardzo ładnie. I lewe kolano przybliż do czoła. Zepnij brzuch i lewą stopę postaw pomiędzy dłońmi. Hop. Opuść prawe kolano, prawą stopę i unieś się do góry i spleć dłonie za plecami i znowu wypchnij klatkę piersiową. Bardzo ważne w ogóle w jodze jest, żeby otwierać naszą klatkę piersiową, bo wszystko robimy ukrywając sobie i zamykając.
Garbimy się non stop.
No, spleć dłonie przed sobą, wypchnij wewnętrzną część dłoni, mocny koci grzbiet. Weź wdech i unieś ręce do góry i tylko spójrz za dłońmi. Obie dłonie spokojnie przenieś do boku. Podwiń palce prawej nogi, lewą nogę prostujemy, lewa stopa flex i czoło do lewego kolana. I tak powoli. Poczekaj, aż wszystko się spokojnie rozluźni w całym ciele. Teraz przenieś ciężar na lewą nogę, hop. Prawą nogę unieś w kolanie, a z wdechem lewa ręka do góry. Spójrz za lewą dłonią i lewą dłoń przenieś na prawe biodro i spójrz do góry. Dobra. Lewą rękę postaw na macie. Zmniejsz dystans pomiędzy stopami. Prostujemy nogi w kolanach na tyle, na ile możemy. Nawet jeżeli dzisiaj te kolana są ugięte, to się nie denerwujcie. Spokojnie.
Ciągnie.
Ciągnie. Bardzo dobrze, że ciągnie. Lewa ręka na lewą kostkę. Wdech, prawa ręka do góry, spójrz za prawą dłonią. Bardzo ładnie. Zegnij lewą nogę w kolanie i wojownik dwa. Kolano na dół. Bardzo dobrze. I teraz wdech, wyprostuj nogę w kolanie. A z wydechem tak mocniej wracamy do pozycji, zginamy kolano. Super. I tak dwa razy. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Super. Odchyl się do tyłu, wyprostuj nogę w kolanie. Powoli zegnij przednią nogę w kolanie, lewy łokieć na lewym kolanie, prawa ręka tuż nad głową. I obie dłonie połóż na macie, hop, przejdziemy sobie do pozycji psa z głową do dołu, powciskaj pięty, poruszaj szyją. I ponownie jak fala przejdziemy do deseczki, opuść kolana, zmień stopy na podbicie i pozycja dziecko.
A teraz powoli podgiń palce, spójrz przed siebie i wskakujemy stopami do naszych dłoni. Hop. I usiądź spokojnie. Wyprostuj nogi w kolanach. Weź wdech, a z tym wydechem suń dłonie pod kolana. I tak powoli staramy się całym ciężarem naszego ciała. W ogóle czujesz, jak cały czas wszystko ciągnie z tyłu. No, tak.
Tak, tak cieplutko mi. <laughs> Ale fajnie, bo z każdym wydechem jestem coraz bardziej rozciągnięta.
Mhm. I każdy wydech też doprowadza do tego, że jesteś mocniej w pozycji.
Mhm.
Wdech zawsze Ciebie unosi, a wydech zawsze Ciebie uziemia.
A wdech, wydech, uziemia. Mhm.
I teraz uwaga, lewą rękę zostaw pod kolanami, a prawą przenieś do boku i dalej przybliżaj czoło do kolan. I poczuj, jak rozciągają się tyły nóg. Zmiana, prawą rękę wsuń pod kolana i lewa dłoń do boku i trzymamy. Dobra, obie dłonie do boku i teraz spokojnie przenieś ręce do tyłu, kolana i stopy złączone, wepchnij klatkę, odchyl szyję i kręcimy koła głową w jedną stronę. Spokojnie w drugą. I teraz prawą stopę przełóż przez lewe kolano, ciach. Wdech, lewa ręka wysoko do góry, proste plecy i lewym łokciem zahacz o prawe kolano i spokojnie spójrz do tyłu. A teraz prawa stopa jest przed lewym kolanem. Lewa ręka do tyłu maty i unieś biodro, unieś prawą rękę do góry, ciach. I prawa ręka, która jest wyciągnięta do sufitu, przynieś ją do tyłu, do okien. <laughs> Weź wdech, unieś dłoń do góry i zmiana, siadamy. Bardzo pięknie.
Dziękuję.
Zmiana. Lewa stopa przez prawe kolano, wdech, prawa ręka do góry i prawym łokciem zahacz o lewe kolano i znowu przekręcamy się do tyłu, proste plecy. No pięknie. I spójrz spokojnie. Prawa ręka do tyłu, ciach, noga jest dalej przerzucona i unosimy biodro i tylko lewa ręka do sufitu. A teraz przenieś ją z wydechem do tyłu, czyli do zasłon. Nie, nie tu, o.
Mhm.
I wdech do sufitu i siadamy, ciach. Fajnie. To jeszcze nie koniec. Teraz prawą stopę przylepimy sobie do lewego uda. I mamy taką pozycję trochę drzewo na siedząco.
Tak.
Dokładnie tak. Dobra, ręce do boku i staramy się czołem przybliżyć do kolan, do piszczeli. Spokojnie. Zaraz zobaczysz, jakie to będą się super rzeczy działy.
Tak?
Mhm.
<laughs>
Prawa ręka na lewą kostkę, lewa na prawe biodro. I tak staramy się mocniej pobić w tej pozycji. Dalej czujesz, jak rozciągają się tyły nóg?
Tu, tu, mhm.
Super. Dobra. Teraz lewy łokieć postaw po wewnętrznej stronie lewego kolana, a z wdechem unieś prawą rękę do góry. I czujesz prawy bok?
Tu, mhm.
No to jest bardzo cenna rzecz.
Super.
I prawą rękę postaraj się przenieść na lewe biodro. Aha.
A.
Pomogę Ci, dobra. Och. No dobra, ręce do boku i zmiana. Prawą stopę wyprostuj i teraz lewą stopę przylep do uda. Znowu drzewo na siedząco, taka nasza modyfikacja. Ręce do boku, najlepiej proste w łokciach. I słuchajcie, nie denerwujcie się, jeżeli dzisiaj ten skłon nie wychodzi.
Jest mniejszy.
Tak. Po prostu trzeba dać sobie czas, luz. Nie można wymagać od siebie zbyt wiele. Postaraj się na tyle, na ile możesz. I ważne też jest, żeby poruszać naszym ciałem prawa, lewa strona, a nie góra i dół, tak jakbyśmy tak bardzo mocno chcieli przybliżyć to czoło do kolana. Więc spokojnie. Lewa ręka na prawą kostkę, prawa na lewe biodro. I tak spokojnie. Pogłębiaj ten skłon. Dobrze. Prawy łokieć po wewnętrznej stronie prawego kolanka. Lewa ręka do góry i tak otwórz klatkę. Ekstra. Lewa dłoń na prawe biodro i spójrz do góry. Dobra, obie dłonie do boku. Ciach. Wyprostuj nogi w kolanach. Nie wiem, ile jeszcze mamy czasu.
Która godzina? Zaraz zobaczymy.
<laughs> Czy ktoś tam powie, to możemy jeszcze...
siedemnasta czterdzieści siedem.
Dobrze, to jeszcze...
siedemnaście minut, czyli jeszcze mamy siedem.
jeszcze... Jest dobrze. No to teraz powolutku skrzyżuj stopy i połóż ręce przed sobą i przejdź do pozycji psa z głową do dołu. Podociskaj pięty, poruszaj szyją ponownie na boki. Weź wdech i unieś prawą nogę prostą wysoko do góry. Zegnij prawą nogę w kolanie, otwórz biodro i prawe kolano spokojnie przybliż do czoła. I pozycja gołąb. Połóż prawą nogę tak, aby stopa przylegała do pachwiny. Ekstra. I wyciągnij ręce przed siebie. Możesz je wyciągnąć, możesz położyć się na dłoniach. Najważniejsze jest, żeby położyć się tak, żeby było nam przyjemnie, wygodnie.
I żeby poczuć pośladek.
I żeby poczuć, a jeżeli chcesz mocniej popracować w tej pozycji, Jula, to wtedy można stopę po prostu wyciągnąć ją dokładnie tak.
Mhm. Na dziewięćdziesiąt stopni.
I teraz spróbuj.
Uuu. Uuu.
Spróbuj teraz.
Aha, chyba nie dam rady.
Czujesz? No, ale ja jestem e, Fanką, że ta pozycja jest już dla mnie takim
And then
Relaksem.
chillem i ona po prostu, każdy z nas jest inaczej zbudowany, ma inną elastyczność w ciele, więc
expiration
Mhm.
ta pozycja musi być przyjemna w miarę. Więc po prostu tak staramy się. Tak jak czujemy. I powolutku przejdziemy sobie na opuszki palców, ciach. Unieś klatkę i teraz ją wypchnij, tylko odchyl się do tyłu i kręcimy koła głową w jedną stronę, koła głową w drugą stronę.
chance to be part of this
Pełne dłonie połóż na macie i przejdziemy sobie do pozycji psa z głową do dołu, wciskając bardzo powoli pięty, poruszając głową.
organization is not to show how inventive and imaginative you are, how much
Weź wdech, a teraz lewa noga wysoko do góry.
you're more
Otwórz biodro, zegnij lewą nogę w kolanie i teraz lewe kolano przybliż do czoła, zepnij brzuch i pozycja gołąb na drugą stronę, ciach.
care. Care about those that are around.
Ekstra. I znowu.
Look out for their welfare while you're looking out for your own.
Znajdź swoją wygodę w tej pozycji.
And then you'll get to the end of it having happy,
Możemy wyciągnąć ręce, możemy położyć się na dłoniach.
that that was something you'd recommend to others.
Możemy oczywiście zrobić trudniejszą wersję tej pozycji. <laughs> Wiesz, z nogą powolutku przejść na opuszki palców, unieść klatkę, wypchnij klatkę, odchyl szyję, tylko kręcimy koła głową w jedną stronę.
You all know, I mean, we all know this place inside where it's
Spokojnie koła głową w drugą stronę.
You all know that when you let
Pełne dłonie na macie i wróć po raz ostatni do pozycji psa z głową do dołu. I tak po raz ostatni na pożegnanie mocniej wciśnij jedną piętę, drugą, a stąd jak fala przejdź do pozycji deseczki, opuść kolana i zostaniemy sobie w siadzie po japońsku. I teraz uwaga. Lewa ręka wędruje na prawe biodro, a prawa ręka idzie do góry. Spójrz za prawą dłonią. Prawą rękę prostą przenieś do tyłu, a lewą unieś w górze. Hop. I tak otwórz klatkę, poruszaj szyją na boki.
wonder, dive into this experience and
Lewa ręka na prawe kolano. Prawa ręka w górze. I powolutku teraz wyciągnij się daleko do lewej strony. Ekstra. Jeszcze dalej, jeszcze dalej. Dobra, wróć do centrum. I teraz powolutku. Lewa ręka, prawa. <laughs> Pogubiłam się. Prawa ręka na lewe biodro, lewa ręka w górze.
Prawa ręka.
I spokojnie, lewa ręka do tyłu, prawa w górze. Otwórz klatkę, poruszaj szyją na boki.
What you came here for, what you came to realize.
Prawa dłoń na lewe kolano, lewa ręka w górze. I teraz, Jula, wyciągamy się do prawej strony. Bardzo ważne jest tak porozciągać boki naszego ciała.
Mm.
Nigdy na to nie mamy czasu. Wróć do centrum i pozycja dziecko. Powoli podwiń palce, spójrz przed siebie i wskakujmy stopami do naszych dłoni. Hop. Znowu usiądź spokojnie i powoli położymy się teraz, że jakoś tak hop i przyciągniemy kolana do brzucha. Poruszaj kolanami powolutku na boki. Chyba tego nie widać, to muszę coś zmienić.
Ja widzę, znaczy widać troszkę.
Tak widać?
Tak, tak.
<laughs> Dobra. To teraz powolutku przenieś lewą nogę, podwiń przed prawą i przenieś kolana do prawej strony, a wzrok zwrócony jest przeciwną i ręce są, przepraszam cię, o tak wyciągnięte do boku. Wiem, taka gruba na relaks. To jest moje życie, wiesz? Zmiana. Tak, to było takie spokojne. Do drugiej strony kolana, a wzrok zwrócony w przeciwną. Bardzo dobrze, staramy się, żeby one właśnie dotknęły.
Na ziemi.
Tak, bardzo ważne są takie skręty naszego ciała, bo one usprawniają nasz metabolizm. I powolutku już przejdziemy sobie do pozycji leżącej i tak na moment.
Ty idź zmień muzykę, a ja poleżę.
Dobra, ty polecz.
Albo po prostu przycisz.
Ale przycisz.
Wystarczy przyciszyć.
Czekaj. Już. Już, już. Jestem. I przejdziemy sobie do relaksacji. Połóż się wygodnie, wyprostuj nogi w kolanach, połóż ręce blisko ciała, wnętrza dłoń do sufitu, połóż głowę na macie, na moment zamknij oczy. A jeżeli tylko i wyłącznie masz ochotę, to jedną dłoń połóż na klatce piersiowej, drugą na brzuchu. I tak zanim jeszcze skończymy, tak po prostu poświęćmy sobie świadomie czas, żeby uważnie pobyć w tej jednej chwili. Żeby tak uważnie i świadomie poczuć, usłyszeć, poobserwować własny oddech, własne ciało, swoje myśli, uczucia. Jeżeli tylko możesz, to staraj się w tej chwili oddychać jak najpełniej.
I, I, I think if I could get you to do one thing,
Naturalnie, spokojnie, głęboko, z pewną siłą,
I would say when you get to the point that you really feel highly motivated
czując, jak z każdym wdechem twoja klatka piersiowa unosi się do góry, a jak z każdym wydechem spokojnie opada w dół i zatapia się w matę.
to just towards keeping your virtue, then you'll ex- you'll discover quite quickly just how extraordinary
Jeżeli możesz, to postaraj się usłyszeć własny oddech.
the life is.
Więc oddychaj jak najpełniej, jak najgłośniej, czując ten rytm. Pięknie. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech.
And it's, and it's, it's just we get so used to
Powolutku wyciągnij ręce za głowę, przeciągnij się delikatnie.
not that we're doing lots of wrong things, our mind is so messy.
Poruszaj dłońmi, stopami, palcami u dłoń, palcami u stóp.
We don't keep it simple. And, and we end up with a life that is so noises and complicated,
I przyciągnij kolana do brzucha i dociśnij spokojnie dół pleców w matę. Poruszaj kolanami na boki.
completely unnecessarily. And it's such a shame to end up feeling <laughs> in a real muddle when actually you ought to be having the time of your life.
A stąd powolutku i spokojnie, nigdzie się nie śpiesząc, zaczniemy wracać do pozycji siedzącej. Powolutku. Spokojnie. Usiądź wygodnie, nie otwieraj jeszcze oczu. Połóż dłonie na kolanach. I bardzo ważna rzecz, wypchnij klatkę piersiową do przodu. Wyprostuj plecy. Weź wdech, a z wdechem unieś obie dłonie wysoko do góry, spleć dłonie nad głową i przenieś dłonie do klatki piersiowej. Weź spokojny wdech przez nos i długi wydech przez usta.
It doesn't actually take very much to make deepest progress incredibly happy.
Dwa razy wdech i wydech.
You know, just to be here, just to appreciate,
Jeszcze raz wdech i wydech.
appreciate being here,
Powolutku połóż dłonie na kolanach.
feeling that you're alive,
Spokojnie otwórz oczy i namaste.
be in touch with your heart. That's it.
Ślicznie Ci dziękuję.
Namaste. Dziękuję.
Dziękujemy Wam. Mamy nadzieję, że Wam się podobało.
Dziękujemy. Fajnie, że byliście. Może przejdziemy trochę bliżej, żeby zobaczyć, co piszecie.
No właśnie, czy tam nie ma żadnych obelg?
<laughs> Ale chyba, chyba wszystko fajnie.
Mindfulness comes to human.
Więc dziękujemy Wam bardzo.
Dzień.
My zaraz zapiszemy live'a na moim profilu, więc e, chętnie poczytamy komentarze, no bo tutaj te komentarze Wasze na pewno nam <laughs> znikną, bo ich jest mnóstwo.
And the only part of that that takes mindfulness converts
Ale jeżeli Wam się podobało, to piszcie. No i co? I zapraszamy na więcej na Lemis oraz na Yoga Beat, Beat Studio T V!
B Studio T V.
Beat Studio T V, <laughs> tak. I do nas na Lemis.
Dokładnie tak.
Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Całujemy Was. Pa, pa, pa.
Pa, pa.